Kurtka firmy FHM, model Brok, wyposażona jest aż w 10 kieszeni, jedną dużą kieszeń na plecach, jedną wewnątrz na dokumenty i 4 na stronę na wysokości piersi, w tym jedne dodatkowo obszyte miękkim materiałem mogą posłużyć jako ogrzewacz do rąk. Wykorzystane są tutaj najlepsze na rynku dostępne suwaki firmy YKK. Wszystkie szwy są zabezpieczone przed dostępem wody, są ogumowane. Kieszenie na piersi zaopatrzone są w bardzo wygodne gumki. Dodatkowe ekspandery pozwalają nam umocować niezbędne akcesoria. Posiada także suwaczki pod pachami, które umożliwiają odparowanie nadmiaru potu. Ściągacze pozwalają zabezpieczyć nadgarstki przed wiatrem i wodą. Kaptur z daszkiem posiada ściągacze, które można wykorzystać do dobrego dopasowania do kształtu głowy. Wysoki kołnierz obszyty miękkim materiałem. Krótki stan pozwala wykorzystać tą kurtkę także do brodzenia. Regulowany ściągacz na dole. Z tyłu kurtki na plecach mamy mocowanie do podbieraka.
No i udało się. Wreszcie pierwszy wypad na pstrągi w tym roku. Przyjechałem na Dunajec. Ciepłe dni spowodowały, że ta rybka troszkę się ruszyła. Wprawdzie okazów jeszcze nie uświadczyłem, ale te maluchy współpracują. Także fajnie. Zacząłem od spinningu, jestem na odcinku spinningowym Dunajca. No na razie tutaj na gumy ładnie reagują. Łowię riperkiem, jak również miałem parę ryb na imitację robaczków, ale riperek jest skuteczniejszy.
Jest takie miejsce, gdzie praktycznie wszędzie mogą być te pstrągi pochowane. W tych kamieniach. Ja łowię na razie schodząc w dół rzeki, rzucam z nurtem, pozwalam przynęcie zdryfować. Raz na jakiś czas ją podbiję, ale tak naprawdę nurt odwala za mnie większość roboty. Ach. No bardzo czułym zestawem łowię. Wędeczka jest do 10 gram, od 2. A z główki używam 3-gramowej, także dosyć lekko. No, zabawa jest niesamowita. Frajda. Ryby są bardzo mocne. Jak na tą porę roku naprawdę walczą bardzo zacnie. Nie chce się. Chodź tutaj. Opa, jest. O. Rybka taka ze 35-37 cm. A frajda z holu spora. No wcześniej stamtąd obłowiłem to miejsce. Nie chciał uderzyć, a teraz rzuciłem lekko w górę. I jak była naprzeciwko mnie przynęta, nastąpiła tak. Dzięki cieniutkiej plecioneczce czuję, jak przelatuje przez kamienie, kiedy trzeba podbić lekko, jak pukam o dno, żeby ta przynęta się tak ślizgała nad tymi kamieniami, a nie grzęzła w nich. Aj, kurczę, no. Niezły cwaniak. W zasadzie tylko podbił gumę. No, ściągnął ją. Dobra. Do 3 razy sztuka. Jest. <laughs> Do 3 razy sztuka. <laughs> Tym razem go oszukałem. Się trzyma nurtu. Nie chce wejść pod brzeg. Ach. No, jak powiedziałem, do 3 razy sztuka.
Okej. I leci.
Kurtka Brok, doskonałe rozwiązanie na zmienne warunki atmosferyczne, kiedy możemy się spodziewać nagłych opadów deszczu. Wykonana jest z użyciem technologii o dużej oddychalności i z membraną Dermizax, która jest ultra cienka, nanoporowata i posiada bardzo wysoki współczynnik wodoodporności, dodatkowo z wstawką zimpregnowanego materiału i warstwą zabezpieczającą przed dostępem słonej wody. Kurtka o przepuszczalności i oddychalności 20 tysięcy na 10 tysięcy. Powłoka wykonana jest z nylonu o gęstym splocie, który nie będzie się zaciągał w trakcie użytkowania.
Bardzo delikatnie dzisiaj biorą pstrągi. Woda poszła lekko w górę. Podejrzewam, ochłodziła się. Brania są takie pstryknięcia. Łowię praktycznie rzecz biorąc na imitację robaczka malutkiego. Bardzo chimeryczne branie. A się ustawia. A, jest. Patrzcie. Takiego robaczka. Zażar. A takiego malucha. I wypuszczamy.
Kurtka bardzo przyjemna w użytkowaniu, materiał jest gładki, ładnie się układa dzięki swojej elastyczności. Zajmuje mało miejsca, łatwo się kompresuje. Kurtka Brok jest bardzo estetycznie i starannie wykonana. Szwy są położone równiutko, z zastosowaniem bardzo mocnych nici. Od wewnątrz dodatkowo są ogumowane. Dzięki temu mamy pewność, że w żadnym miejscu nie przepuści wody. Jest na pewno doskonałym rozwiązaniem na wiosenne opady. Bardzo dobre parametry membrany oraz niewielka waga tego produktu pozwoli wygodniej i swobodnie ją użytkować.
Na nowo uzbrojoną gumeczkę. Małolutką tantę. Kurde.